Propozycją Rheinmetall, z którą przyszliśmy na, na Defense Day, jest oczywiście kontynuacja naszej współpracy w obszarze nowego czołgu. Jak usłyszeliśmy z ust wielu panelistów i przedstawicieli instytucji Ministerstwa Obrony Narodowej, program Wilk jest nadal kontynuowany i bierzemy w nim aktywny udział. Bardzo ciekawą kwestią podnoszoną w trakcie paneli jest element unifikacji i, i ten element wydaje się tu być, jeśli nie kluczowym, to jednym z kilku kluczowych elementów, które nas bardzo interesują, ponieważ właśnie nasza propozycja na tym elemencie się opiera. Program Wilk, program nowego czołgu, w którym uczestniczymy już od kilku lat, prezentując naszą koncepcję, opiera się na nowej platformie, platformie, która będzie miała za zadanie oczywiście zastąpić flotę pojazdów postsowieckich z ery Układu Warszawskiego, ale patrzymy na tą platformę jako na platformę, która będzie adresowana nie tylko dla rynku polskiego, który jest oczywiście istotnym, jeśli nie największym takim pierwszym potencjalnym użytkownikiem, ale także na rynki innych krajów używających tego rodzaju sprzętu. Więc ta platforma musi być, nazwijmy to, na tyle uniwersalna, aby zapewniła właśnie obsługę tych nowych potrzeb, które wykuwają się w erze konfliktów tak zwanych wielodomenowych. No i w naszej, w naszej koncepcji mieści się właśnie platforma oparta na wysokiej mobilności, dużo wyższej niż istniejące w tej chwili na rynku, oparta o, o wielowarstwowy system ochrony tak aktywnej, jak i pasywnej, z której od lat jesteśmy znani. Jednym z kluczowych elementów tej platformy to jest oczywiście efektor. I tu w zależności od potrzeb danego użytkownika, bądź w kalibrze sto dwadzieścia milimetrów, tak żeby zapewnić unifikację z istniejącymi w tej chwili już w siłach zbrojnych platformami Leopard, lub też nowym efektorem sto trzydzieści milimetrów, pięćdziesiąt dwa kalibry, którego opracowywanie <clears throat> ma się, jest na ukończeniu i jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni, że tak powiem, jeśli chodzi o efekty prowadzonej pracy. Tak więc podsumowując, program Wilk dla nas jest nadal aktywny, nadal go wspieramy, nadal jesteśmy zainteresowani współpracą zarówno z polskim klientem, jak i przede wszystkim z polskim przemysłem zbrojeniowym, dlatego że w naszej koncepcji, co widać przy innych projektach, które realizujemy na świecie, zawsze zaczynamy od bardzo dużej lokalizacji, od budowy zarówno centrum badawczo-rozwojowego, jak i tak zwanego centrum kompetencyjnego, gdzie jest testowana, rozwijana i budowana oraz integrowana taka platforma. Myślimy, że w Polsce jest właśnie idealny w tej chwili moment na taką dyskusję i na rzeczywiste podejmowanie już decyzji zmierzających do doprowadzenia do Tego, co powiedziałem na początku, unifikacji właśnie rozpoczęcia programu unifikującego platformy lądowe w zakresie ciężkiego, ciężkiego, ciężkiej platformy gąsienicowej. Jak powiedział jeden z dowódców w trakcie panelu, jego osobistym wyzwaniem jest to, że ma w tej chwili pięć ciężkich platform, rodzajów, typów czołgów. Wyzwanie logistyczne związane z tym dla niego w trakcie zarówno normalnym, zwyczajnym, czyli utrzymanie w gotowości bojowej, ale potem w trakcie chociażby działań bojowych jest niewspółmiernie wysokie. W związku z tym ten, tą klamrą chciałbym właśnie spiąć tę naszą propozycję. Wydaje nam się, że ona jest najbardziej adekwatna do tych potrzeb, które są dzisiaj w Polsce.